Właśnie przyszliśmy na kolację i dzisiaj Kostek je. Dzisiaj w ogóle zapomnieliśmy o obiedzie, więc jesteśmy mega głodni. Nie zjedliśmy obiadu, bo czas obiadu się skończył, kiedy my zgłodnieliśmy, a byliśmy na plaży. No i przyszliśmy na wczesną kolację, taką obiadokolację i dzisiaj Kostek zajada sobie zupkę pomidorową. Pyszna? Tak, i masz soczek, tak? Super. Dzisiaj jesteśmy, dużo zjemy, bo jesteśmy bardzo głodni, prawda? A przed chwilą sobie zrobiliśmy sesję zdjęciową z chłopcami, więc zdjęcia na pewno się pojawią na Instagramie, bo jak już się tak ładnie ubrałam i ładnie uczesałam i umalowałam, no to trzeba, nie? Mhm. Dzień dobry, kochani, w kolejnym dniu. Idziemy właśnie sobie na śniadanko z Franusiem, który ma bluzkę Goku. Hu, hu, hu. Mały Goku, a Kostek ma bluzkę w kraby. Zaraz wam pokażę. Franek, jak wieje. Franek mnie dzisiaj namówił na siłownię, co mogliście zobaczyć w przechwilowych przebitkach. I powiem wam, że fajnie, bo nie miałam ochoty, znaczy strój sportowy wzięłam oczywiście, ale nie myślałam o tym, żeby tu ćwiczyć. Myślałam, że może raz, wiecie. Ale jakoś mi się nie chciało. Chciałam sobie odpocząć też od mojej pracy, jakby nie było. Ale tak się cieszę, że mnie namówił. Było tak super, naprawdę ekstra. Od razu lepiej się czuję, od razu mam tak więcej energii. A teraz szybko idę się przebrać, bo dzisiaj idziemy na obiad nie do bufetu, tylko do restauracji włoskiej à la carte. Więc szybka przebiórka i lecimy.
To jest pizza czy to jest?
To jest oliwka.
Nie, jest kaper chyba. Albo ten.
Daj mi oliwkę.
To nie oliwka jest, Kostuś, nie wiem, co to jest.
A
Ale masz robala.
ja
A ty masz wszystko, wszystko po trochu masz.
Ty masz pizzę, Franek ma makaron z krewetkami pyszny. A ty co byś chciał?
A ty masz tutaj, chodź do mnie.
Chcesz pizzę, czy chcesz takie ravioli, jak mama ma ryżyk z owocami morza? Z krewetkami? Czy tata ma ravioli? Z czym ty masz te ravioli?
Ja mam z grzybami, to nie może moja.
A, to nie.
Co to jest?
To jest makaron.
Makaronik.
Jaki?
Tak, i teraz wszystkiego zjesz po trochu.
Hejo.
Ej.
Idziesz pomoczyć ze mną nogi? I z Franiem?
Nie.
Tu jest ciepła woda. Chodź pomoczymy nogi.
Nie, zimno.
Ciepła.
Zimno.
Chodź pomoczymy. Proszę. No, widzisz, Franio cię woła.
Ale gdzie on jest?
W basenie.
Którym?
<laughs> Fajnie?
Słabo.
Słabo. Musisz zjechać z tego słonia, bo słabo. A Kostek jest pan zimno mi.
Zimno mi, zimno mi.
Gorąco, ale zimno mi! Tak? <laughs> Jesteś pan zimno mi?
Zobacz.
No. A może my też pójdziemy do basenu, co?
Ale...
Wow, ale Frank zrobił skok. To co?
Tak.
Idziemy też do basenu? Dlaczego?
No i
Panie zimno mi.
A jestem głodny.
Głodny? To idziemy do pokoju się umyć i na kolację, co? Poskakaliśmy trochę z Kostusiem do...
Cicho.
A, dobra, cicho, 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 nic nie mówię. Wróciliśmy do pokoju, Kostek trochę poskakał w końcu i popływał, nawet w dużym basenie popływaliśmy.
A my pijemy sobie fantę.
Tak, pływajcie. Pływajcie, <laughs> pijcie. A teraz idziemy się wykąpać, to znaczy Kostek już jest wykąpany. Dominik pod prysznicem, ja idę też pod prysznic zaraz, no i oczywiście co, kolacja. Jutro w końcu będzie inny dzień, bo wypożyczyliśmy auto od jutra i pozwiedzamy sobie troszkę, pojeździmy po wyspie. W środę płyniemy na Simi. Simi? Chyba Simi? Więc będziemy płynąć statkiem, Kostek.
Kiedy?
Jutro.
Za 2 dni.
A za 2 dni.
Chciałbyś?
Tak.
A ja nie.
<laughs> No, więc będzie się troszkę więcej działo. Jedziemy, nowa przygoda.
Dzisiaj przyjechaliśmy do Rodos i idziemy zwiedzać właśnie Stare Miasto, a później jeszcze planujemy podjechać w Dolinę Motyli czy coś takiego, ale zobaczymy, jak nam wystarczy czasu.
Powoli.
Chodźcie, idziemy dalej zwiedzać.
No czekaj, daj do końca przecież ułożyć lody.
A ja muszę wybrać to.
Możemy już iść?
Jeszcze nie.
Proszę.
Bo patrz, już kończę.
Dawaj.
Prawie. Ale tam się w ogóle nie da.
Dobre?
Dobra.
Daj mi spróbować swojego.
Jeszcze to spróbuj.
Powłóczyliśmy się troszkę po Starym Mieście w Rodos, a teraz zmierzamy już do auta i będziemy sobie...
No zobacz, mama, jak on pojedzie.
No nie wiem, jak on pojedzie. I jedziemy do Doliny Motyli. Tam będzie znowu nas czekać długi spacer, chłopcy, więc Kostek, koniecznie musisz się przespać po drodze, bo mamy... Znaczy długi, tam nie wiem, tam jest 5 kilometrów chyba. Więc fajnie.
Tylko 5?
No.
A ile kilometrów kwadratowych ma Rodos?
Nie wiem.
Około. No to sprawdzisz.
Dobrze. Jak się jedzie w tym aucie?
Git.
Bez dachu?
Całym.
Cały bez dachu? Fajnie? Jedziemy teraz jeszcze do hotelu jednak coś zjeść. Dominik poszedł do Lidla. Jedziemy jeszcze do hotelu.
A czemu?
No bo ty będziesz śpiący i głodny, więc jeszcze zjemy coś po drodze i tak hotel mamy praktycznie po drodze, więc sobie po prostu podjedziemy coś zjeść i później pojedziemy.
Nie jestem głodny.
A może teraz jestem głodny?
Już jesteś głodny? No tak myślałam właśnie, dlatego tak zrobimy. Tata poszedł tylko po jakiś krem do opalania. Czekamy, idziemy. Fajnie się jedzie tam 500, muszę wam powiedzieć.
Ej, a mama, ale mi
Franek w końcu je coś innego niż pizzę, spaghetti i desery i lody. No próbuj.
I jeszcze naleśniki.
I naleśniki, próbuj. Czy będzie dobre, czy ci będzie smakować.
No dobra, najpierw spróbujemy indyka.
Okej. No.
Nie ten kawałek.
Ryż sobie mogłeś do tego wziąć.
Słuchaj, powiem jedno. 7 na 10.
7 na 10, okej.
Wiem.
Uuu, Kostiś też sobie coś wybrał?
Mhm.
Super! Kurczaczka i ketchup?
Mhm.
I fryteczki i
Wow.
Papryczkę, ogóreczek, marcheweczkę, pyszny groszek
Papryczkę? Super! Super! Okej.
I filet.
No.
ubuleczek, ubuleczek, ubuleczek.
i ogóreczek.
Ryby o wiele bardziej wolę, a więc 8 na 10.
Okej. Czyli...
Znowu gdzieś samolot leci.
No. Oficjalnie nastąpiła zmiana planów, nie jedziemy oglądać motyli, tylko idziemy na basen. Tak Jak to nie?
Nie.
Przecież ty tak zdecydowałeś, że jedziemy na plażę i na basen, a nie jedziemy już nigdzie. Co się stało?
Jutro będzie wycieczka dalej.
Idziemy.
Co? Przecież powiedziałeś, że ty...
Że nie jedziemy.
Nie jedziemy!
Idziemy na plażę.
Co się stało?
Po co ty to wyciągasz?
<laughs> Ja już nie mogę.
Nie możemy wyjść i...
Wjeżdżaj. 3, 2, 1.
Ki.
No.
Nie będziemy się klepać.
Nie będziemy się klepać, słyszysz?
Mhm.
Nie będziemy na sadę.
Klapiemy? Nie odsuwaj się, tata!
No. <laughs> Sam się ochlapałeś. <laughs> Dobra, dobra. Już, już, już. Dobra, starczy.
Dwa plany. Dobra.
Skakuj!
Franek. Bo tutaj ja mam telefon.
Dawaj tył, dawaj tył, dawaj tył, dawaj tył, dawaj tył, dawaj.
Starczy, bo tu jest ślisko później będzie. Nie. Ja mam telefon, Franek. Ej no. Dobra, dobra, dobra. Ej, tutaj nie biegać, bo tu jest ślisko po płytkach kostek.
Idziemy do dużego basenu.
Główka do góry, pamiętaj. Główka.
Brawo! Brawo!
Super!
Super!
Uważaj na głowę. Ej, ej, płytki, Justyna. Koniec basenu.
Czekaj, Gostek, płyniemy! Czekaj, Gostek, płyniemy razem, okej? 3, 4.
Jedziemy właśnie na wycieczkę. Oczywiście Franek z książką non-topper, non-topper, non-topper. Dostaliśmy takie lunchboxiki dla dzieci i dla dorosłych. Tam są kanapeczki, woda, soczek, jakieś owoce, jakieś ciasteczka. Więc spoko, jedziemy dzisiaj na Lindos. Zamówiliśmy sobie te boksy, żeby po prostu dzieciaki od razu nie były głodne. Sorry za pokój.
A my się spóźniliśmy.
Spóźniliście się?
Tak.
No jeszcze nie, dopiero jutro się możemy spóźnić, bo jutro mamy płynąć na Simi, mamy wycieczkę, więc nie możemy zaspać, a wypływamy już, wyjeżdżamy o 7:30, więc to będzie wyzwanie duże. A teraz jedziemy do Lindos i odpuszczamy sobie tą Dolinę Motyli, dlatego że motyli podobno teraz tam nie ma, że dopiero są od czerwca, więc chyba odpuścimy to. I jedziemy sobie do Lindos na wycieczkę, tak?
Tak.
Tak, wczoraj byliśmy w meksykańskiej restauracji. No i Franek, co powiesz
No co?
o meksykańskiej restauracji?
Zarąbiste.
No, Franek tak bardzo chciał zjeść tacosy i się udało. Były tacosy, było burrito. Co tam jeszcze było dobrego? Różne, różne pyszne rzeczy. A co najbardziej Ci smakowało?
Burrito. No bo w tym takosie za dużo tego sera,
Guacamole.
A, sery.
I za bardzo chrupiące ciasto.
No to takie są takosy właśnie.
Powinny być trochę
Nie, no takie są właśnie. Nie, bardzo dobre było, bardzo, bardzo naprawdę było wszystko dobre. Przepyszne. Byliśmy wcześniej w tej picie, też było pyszne. Byliśmy wcześniej w tej włoskiej, też było ok, ale meksykańska zdecydowanie, zdecydowanie wygrywa.
Dobra.
Ale ładnie. Nie?
Mhm.
Dotarliśmy do Lindos, parking znaleźliśmy free, więc zadowoleni. Idziemy teraz na Akropol, ale samo to miasteczko jest bardzo, bardzo urzekające. Jest tu pięknie w porównaniu do tego, co wczoraj byliśmy w Rodos, to o wiele bardziej opłaca się jechać do Lindos, jak będziecie na wyspie Rodos. Zobaczcie w ogóle, jakie tutaj są chodniki powykładane kamyczkami. Te kamyczki wczoraj na Rodos też już były, ale tutaj fajnie, bo są na przykład poukładane w różne wzory. I zobaczcie, tutaj mamy jakieś zwierzątko ułożone z tych kamyczków. Pięknie to wygląda. Kocham wakacje.
Ej, mama.
Tak?
Franek. Widziałem, że jakieś małe dziecko.
Tak.
Fajnie, dałeś radę.
Super, jesteśmy do góry. Już na Akropolu i będziemy teraz bilety kasować.
No ja też jestem członkiem NATO, ale innego NATO.
Wchodzimy. Tak. Przepiękne, prawda? Warto było tu wejść?
Nie warto, bo się bardzo zmęczy.
Tak.
Przepięknie. Chodźcie, idziemy sobie piknik zrobić. Franek. Nie, ale są kanapki. Lunchboxy, bardzo proszę. Co będziesz jadł, gościu?
Najpierw chlebek. Najpierw jemy chlebek. Tu się babeczka rozdupcyła.
Bebek. Damy jedzenie, czy nie?
Poty. Smacznego! Smacznego! Jesz coś?
No to źle ci wpadł, tak?
On jest suchy taki ten chleb.
Bardzo zły.
I bardzo twardy jest.
Nie, twardy nie jest. To jest
Nie, jest taki suchy jak wiór.
taki tostowy. Ale
Taki już by go wyrzucić, ale jak poprosiliśmy
Ale ble.
zrobili jeszcze lunchbox.
o lunchbox, to poczekaj, poczekaj. Fehajstos, poczekaj, nie wyrzucaj do śmietnika.
Aha, nie obrażaj Boga Hefajstosa, patrona kowali.
A jak się to zje, to...
O, słyszałeś? Jak Franek pojechał?
Się nie obrażam. Ja tylko mówię.
Który wykuwał pioruny Zeusowi.
Ja tylko mówię,
Tutaj też idziemy do góry, tam będzie ten Akropol, to możesz wiesz.
że Fehajstos chciał wyrzucić, a został upomniany, żeby nie wyrzucać chleba, bo jest zamówiony lunchbox.
A jutro jedziemy łódką. Płyniemy.
Ale gdzie? Tutaj?
No tak, po morzu.
No, przy morzu.
Gdzieś popłyniemy na jakąś wyspę.
Wyspa.
Jakoś.
Na jakieś zadupie wielkie.
Nie wiem. Ja liczę na Lesbos, ale chyba tam nie dopłyniemy.
Chyba na stary dom.
Stary dom.
Simi.
Coś jest różnie spadam, okej?
Bóg Ares urządził w tej świątyni. O, zobaczcie, a tam drzewko.
Mama, wiesz kto to chociaż Bugares?
No, opowiedz mi. Uświadom.
No nie wiem, no Boże, no co to jest za kobieta, że nie wie kto to jest Bugares z mitologii greckiej.
No powiedz, no ja chcę, żebyś opowiedział. Kto to jest Bóg Ares w mitologii greckiej?
Nie mam siły teraz na ciebie.
No powiedz. Wiesz, czy nie pamiętasz?
Wiem, to jest Bóg <clears throat> wojny i patron tych wszystkich żołnierzy, legionistów.
Tak? No widzicie? Miało się na historii mitologię. A poczekaj, to są twoje, tak? Ty chodziłeś?
No, co mi kurde moje Gucci zabrała?
Jak tam zmęczeni? Zmęczeni?
Mhm.
Gdzie szliśmy, do góry czy do dołu?
Dobrze, tutaj byliśmy.
Tutaj? To tutaj, tak może.
Robiłaś sobie tutaj zdjęcie.
Chyba tak, no. Bardzo ładnie. Zakupy zrobione. Magnesiki kupione. Sukienka kolejna kupiona. Kostek sobie wybrał jeszcze autko.
A ja czekam na tą...
Zmierzamy teraz w kierunku parkingu. Jedziemy jeszcze tam nad tą zatokę, czy nie?
Chyba mi się już nie chce.
A mi się chce.
Ej, a ja już jestem zmęczony i już nie chcę nigdzie iść.
Ja bym jechała. A nad morze? Nad morze takie piękne, kolorowe. Byśmy poszli, u nas przy hotelu nie ma takiego ładnego. A, tu jest Police Station. Przyjechaliśmy jeszcze tutaj do zatoki i to była, powiem wam, najlepsza decyzja, dlatego że praktycznie jesteśmy tutaj sami, prawie nie ma nikogo. Zobaczcie w ogóle te góry, kolor tej wody, widzicie to? Nie.
Wow!
Coś pięknego. Chłopcy tutaj siedzą w bajorkach i się wygrzewają w tej ciepłej wodzie. I jest cudownie.
To tata czy nie?
Nie, przepięknie tutaj jest, naprawdę jedno wielkie wow. Jeszcze mamy, Kostek, godzinkę do domu, wiesz? Jeszcze mamy godzinkę do domu. Musimy się wykąpać, oddać samochód, bo jutro płyniemy na kolejny rejs. Dobra, co, zbieramy się? Za 3 godziny tu byliśmy, co?
Weź to.